Witam Państwa ponownie w cyklu prezentującym kandydatów Ruchu Dobrobytu i Pokoju w aktualnych wyborach parlamentarnych. Tym razem nasza koleżanka, proszę Państwa, mamy wspaniałe panie w Ruchu Dobrobytu i Pokoju z Gospodarnej Wielkopolski z okręgu trzydziestego siódmego, pozycja jedenasta, pani Katarzyna Anna Łysik. Witam Panią serdecznie.
Witam Panie Macieju, witam Państwa przed odbiornikami, przed telewizorami.
Proszę w kilku zdaniach coś o sobie opowiedzieć, tak żebyśmy nabrali większej sympatii do Pani, przekonania, że to akurat na miejsce jedenaste warto zagłosować, a nie na jedynkę, dwójkę, choć u nas to nie ma żadnej różnicy.
To prawda, u nas to nie ma żadnego znaczenia. U nas jest pięć kobiet w okręgu trzydziestym siódmym. Każda jest cudowna, każda jest wyjątkowa i każda, myślę, zasługuje na to, żeby mieć szansę przed temu, żeby zaprezentować jak najlepiej. To jest ten moment, żeby kobiety również wiedziały o tym, że cudownie się czujemy w naszym ruchu dobrobytu i pokoju, że jesteśmy widziane, że jesteśmy zauważane, że daje nam się szansę i że możemy się rozwijać. I tu jest moment na to, może się przedstawię. Jestem mamą trójki synów. Jestem rolnikiem, mieszkamy w obrębie miejscowości niedaleko kopalni soli w Kłodawie i tam też funkcjonujemy. Jeśli miałabym coś o sobie dodać, to to, że na pewno wiem, jak skomponować dla Państwa choreografię z foxtrota, czyli jestem instruktorem tańca towarzyskiego. Jestem też instruktorem jeździectwa, więc tak wiem, jak osiodłać konia. I tak naprawdę to większość swojego czasu spędziłam zajmując się zarządzaniem jakością w prywatnej firmie i to tak pokrótce. A skupiając się na roli kobiet, to myślę sobie, że dlatego Ruch Dobrobytu i Pokoju, żebyśmy wiedzieli, że nasi synowie, nasze córki, nasze dzieci, nasi najbliżsi nie muszą mierzyć się z sytuacją, że za chwilę będą musieli stanąć na froncie albo uczestniczyć w działaniach wojennych i ze względu na tą niezgodę, którą miałam w stosunku do takich działań, postanowiłam wziąć słabe sprawy w swoje ręce, zasiąść w miejscu, w którym jestem i powiedzieć: tak mogę, tak mam możliwości, mechanizmy do tego, żeby przełożyć to na działanie.
Zanim zapytam o te ważne sprawy dotyczące bezpieczeństwa nas, obywateli, to mam takie pytanie. A jak wy tam w tej Wielkopolsce w, w ramach Ruchu Dobrobytu i Pokoju już się zintegrowaliście? Macie jakieś spotkania?
Tak, są cudowne spotkania. Jeździmy wspólnie razem na spotkania do naszego koordynatora lokalnego. Jest ich dwóch koordynatorów lokalnych, cudowny Grzegorz, wspaniały Wojciech, genialny senator. Mamy, oprócz kobiet mamy jeszcze w sumie, w sumie naszych w trzydziestym siódmym okręgu mamy w sumie trzynastu kandydatów do Sejmu.
Udało nam się jednego kandydata wprowadzić tylko do dziewięćdziesiątego drugiego okręgu. Cóż, tak naprawdę to już jest duży odsetek osób, ale są to świetne spotkania, zawsze bardzo budujące, bo jesteśmy przekrojem społeczeństwa, przekrojem osób, które pracują, które działają, które są aktywne i które chcą naprawdę zmienić walory dzisiejszego rządu. Chcemy, żeby ten ruch był zauważalny, chcemy, żebyśmy wiedzieli, że to, czym się kierujemy, czyli dobro dla naszych seniorów, to żebyśmy ich zauważali, to żebyśmy mieli szansę zaadoptować ich w takiej roli, żeby oni mieli swoją własną rolę wtedy, kiedy wchodzą w rolę emerytów, żeby mogli się zajmować naszymi dziećmi wtedy, kiedy my chcemy się aktywizować zawodowo. Ja sama ze swojej perspektywy wiem, że przy trójce dzieci to jest duże wyzwanie, żeby się poświęcić czemuś jeszcze, dlatego myślę sobie, że tutaj seniorzy tak, dlatego chcemy, chcemy przedsiębiorcom dać szansę i możliwości. Gaz, woda, prąd.
To się wszystko da, da pogodzić, prawda?
Wszystko się da pogodzić. Jak się da szansę i możliwości rozwoju, to każdy znajdzie swoje miejsce, bo jest naprawdę cudowna ilość osób, które chcą działać, którzy chcą być aktywni i którzy chcą sobie dać szansę.
No właśnie, w kwestii tej aktywności, bo w Ruchu Dobrobytu i Pokoju my mieliśmy problem z kandydatami do, do Sejmu czy do Senatu. Nikt prawie się od nas nie garnął, żeby być kandydatem. Ludzie chcieli pomagać, ludzie zbierali podpisy, robili różne rzeczy, ale z jakiejś takiej skromności nie chcieli być kandydatami. Wam się udało trzynastkę zebrać.
To prawda, myślę sobie, że to nie było też bez wyrzeczeń, to nie było bez obaw, dlatego że nikt z nas nie czuje się w roli polityka swobodnie, nikt z nas nie był politykiem tak naprawdę wcześniej, więc to jest gromada osób, które mają super chęci, świetne możliwości ku temu, żeby przekuć to na działania ze względu na efekt, który osiągnęliśmy w danym regionie chociażby nawet. Ale to, to ta chęć tego, żeby pomagać, żeby ta cała otoczka tych osób, które są wolontariuszami, aktywistami, działaczami, społecznikami, miała szansę zadziać się w jednym czasie, w jednym miejscu, to był niebywały proces. To, to było naprawdę cudowne, co się zadziało.
Troszkę mi pani odpowiedziała na pytanie, które miałem zadać w kwestii gospodarki. Co według pani różni Ruch Dobrobytu i Pokoju, kandydatów, cały komitet od no, generalnie tych wszystkich partii, komitetów partyjnych, które przeciwko nam w tych wyborach konkurują?
No, to jest bardzo proste. Oni wszyscy pięknie mówią o tych wszystkich walorach, które, które chcą wprowadzić, które chcą zaadoptować do działań, e, nigdy tego nie weryfikując, nigdy nie wprowadzając tego w życie. E, my tutaj jesteśmy po to, żebyśmy mieli szansę na to. Nigdy nie mieliśmy wcześniej takiej możliwości ani szansy, w związku z czym nie ma nas za co rozliczać, nie ma takiego mechanizmu, żebyśmy byli za coś winni, ani nie musimy się przed nikim tłumaczyć z niczego. Więc jeśli tylko mamy szansę dać sobie szansę, to życzylibyśmy sobie, żeby taka możliwość zaistniała.
To jest jedyny komitet zwykłych wyborców, czyli nas wszystkich obywateli, a ta cała reszta to są komitety partyjne. Mam do pani takie troszkę osobiste, półosobiste pytanie. Byłem na debacie w czwartek w Radio Pomorza i Kujaw i tam była dyskusja tuż przed nagraniem między kandydatami PiSu, Lewicy, Platformy, Konfederacji i tam pan minister Kownacki, to jest minister prezydencki, czyli sekretarz, tak, stanu z Ministerstwa Obrony, powiedział coś takiego. No, mówi, myślałem, że hejt w tych wyborach będzie większy. No i ta cała reszta, mi się tam wydawało, znają wszyscy. E, Powiedzieli, ale, ale o co ci chodzi, o co ci chodzi? On mówi, no chodziłem sobie po Bydgoszczy, rozmawiałem z ludkami i, i nic. I mówi normalnie. No i tam się chichrać zaczęli, pan e, sekretarz generalny Lewicy Gawkowski i tak dalej, i tak dalej. Jak pani odbiera słowa ministra Prawa i Sprawiedliwości o nas, obywatelach ludki?
No to jest umniejszanie nam, obywatelom, naszych możliwości. Nie patrzy się na nas jak na obywateli, którzy mają realny wpływ na to, czym powinni się podpierać nasi rządzący, tylko jesteśmy spychani do roli wyborców tylko i wyłącznie na ten czas i na ten moment, a później pozostały czas, który dany jest im w strefie bardzo frywolnej, jest po prostu nierozliczalny. I tutaj mam wrażenie, mam odczucie, że, że, że my wyborcy nie doceniamy swojej roli, że może powinniśmy spojrzeć na to jak na faktyczną szansę i realną możliwość zadecydowania w bardzo ważnych strefach na tą chwilę, których, których możemy się podjąć. I tutaj mam wrażenie, z mojej strony tylko pozostaje apel taki, żebyśmy chcieli zauważyć te regiony, które są w obrębie naszych sąsiedztwa najbliższymi nas, żeby mogły te osoby chcieć zagłosować na nas. To jest bardzo mało czasu już zostało, żebyśmy się zdążyli zorganizować i żebyśmy dali sobie możliwość na to, żebyśmy chociażby logistycznie przez drogę, którą będziemy mogli pokonać, wsparli ten nasz okręg i tych naszych kandydatów. Cudowne pięć kobiet i cudownych pozostałych mężczyzn.
I udowodnijmy, proszę Państwa, tym politykom, którzy, powtarzam, wszyscy się dobrze czuli, jak Kownacki mówił ludki, że wcale nie jesteśmy takimi ludkami, że my, normalni Polacy, wyborcy, obywatele, potrafimy wybrać siebie samych do parlamentu i zagłosujmy na panią Katarzynę czy kogokolwiek innego z okręgu trzydziestego siódmego, a przede wszystkim zmobilizujmy się. Proszę Państwa, te wybory to być może już ostatnie wybory w naszym życiu. Ja posłużę się jeszcze raz tą mapką. Okręg trzydziesty siódmy to jest ta część województwa wielkopolskiego, to jest tak zwany okręg gnieźnieński, tak? Stolicą jest Gniezno
Plus Konin.
i plus Konin. Ja może przypomnę, jakie powiaty wchodzą w skład tego okręgu. To jest Środa Wielkopolska, powiat śremski, powiat, gdzie stolicą jest Września, Wrzesiński, tak?
Tak jest, Wrzesiński.
Nie Wrześnieński, Wrzesiński, Słupca, czyli Słupecki, Konin jako miasto na prawach powiatu, ale też i powiat koniński, kolski, turecki i gnieźnieński. To są te powiaty, ale jeżeli Państwo graniczycie gdzieś z tymi powiatami, to wybierzcie się w niedzielę wyborczą piętnastego października i zagłosujcie właśnie w okręgach województwa wielkopolskiego. No chyba że kandydaci ruchu Dobrobytu i Pokoju będą u Was, tak, w okręgach, no to wtedy już wiadomo, że musicie zostać. E, swobodnie okręg trzydziesty szósty cały może tu pojechać. Ja, ja przypominam, że na przykład y, wszystkie trzy okręgi Dolnośląskiego mogłyby sobie zrobić wycieczkę, bo proszę Państwa, wystarczy, że tylko przejdziecie granicę e, okręgu, gdzie jest zarejestrowany Ruch Dobrobytu i Pokoju i już możecie w pierwszej obwodowej komisji, w, w jakiejś wsi, w szkole możecie to zaświadczenie, które do dwunastego października możemy pobrać z własnej gminy, że chcemy głosować poza naszym miejscem zamieszkania, zameldowania. I swobodnie tutaj pani Katarzyna może dostać Państwa głosy w okręgu trzydziestym siódmym, opolskie też, no, ma co prawda do jedenastego, gdzie mamy kandydatów. Ja y, Państwa zapraszam też do Wieruszowa. Tutaj w tym miejscu jest gdzieś mniej więcej Wieruszów, ale możecie nieco dalej pojechać te, te sto, sto kilkadziesiąt kilometrów i w trzydziestym siódmym oddać głosy. Jest na kogo głosować w tych wyborach, choćby nie było tam kandydatów z Ruchu Dobrobytu i Pokoju. To głosujemy w tych okręgach, gdzie jesteśmy. Pani Katarzyno, jeszcze jedna drobna sprawa. Ja to dziś poruszam też w programie Musisz to wiedzieć. Hmm, ogólnie muszę powiedzieć, że fajna z pani laska.
<laughs> Bardzo miło to słyszeć.
E, a widzi pani, a sekretarz generalny Lewicy uznał, że to jest obraźliwe w stosunku do kobiety. Byłem w szoku, że ja jestem z liceum, gdzie mieliśmy większość dziewczyn i no one wszystkie tak o sobie mówiły, tak? I ja, ja uważam, że to jest komplement. A tu się okazuje, że to, że obraziłem kobiety. Ma pani takie odczucie, że ja teraz panią obraziłem?
W żadnej sytuacji absolutnie nie. To jest, oczywiście kobieta się czuje doceniona przy takich słowach. W żaden sposób nie czuje się urażona, wręcz przeciwnie.
No więc dziękuję pani za tę opinię. Myślę, że Gawkowski tego słucha. A niech mi pani powie, a jak pani ocenia jako kobieta te zmiany kulturowe, które się teraz odbywają, jeżeli chodzi o, o właśnie tego typu sytuację? Bo ja osobiście uważam, w przeciwieństwie do no, znacznej części Konfederacji, że no, ich dziwne pomysły dotyczące marginalizowania kobiet są karygodne, ale niektóre y, sytuacje być może, y, no, jeżeli chodzi o no, ten nowy trend, ja nawet nie wiem, jak go nazwać, tak, są przegięciem. Jak pani ocenia jako kobieta, jako kobieta y, to, co się teraz dzieje, te zmiany społeczne, jakie się dzieją? W, w kwestii tych, no, nawet, nawet nazewnictwa, tak, nawet coś, co jeszcze do niedawna było traktowane jako komplement, politycy próbują z tego zrobić zarzut.
To jest taka sytuacja tak naprawdę kuriozalna, bo mówi się, że kobiece, kobiece prawa kończą się tam albo zaczynają, kiedy trzeba wnieść kanapę na czwarte piętro w bloku bez windy. Myślę sobie, że tak naprawdę kobiety są, powinny były być uprzywilejowane w bardzo wielu aspektach i to jest super ważne, żebyśmy się czuły docenione, żebyśmy się czuły zadbane, żebyśmy mogły promienieć, żebyśmy mogły zająć się naszymi sprawami, które są
Żeby społeczeństwo w ogóle mogło się rozwijać. Ja nie wyobrażam sobie, jak my faceci, mówię generalnie, bo jakbyśmy mieli się zajmować dziećmi, ja na przykład, no ja przepraszam, ale ja chyba by te moje dzieci umarły z głodu albo, albo by je pierwszy lepszy samochód, bo ja bym nie, nie był w stanie zadbać o, o dzieci. No nie mam czegoś takiego, a wiem, że to jest duży wysiłek dla kobiety, no i tutaj rzeczywiście, no kobiety chyba trochę nie są doceniane, prawda? Jeszcze cały czas.
Na pewno nie, to myślę sobie, że to ciągle pokutuje taki mit, że faktycznie, że kobieta powinna była część tych obowiązków może faktycznie scedować na mężczyznę w przypadku rodzicielstwa. Ja myślę sobie, że bardzo wiele mężczyzn i kobiet znajduje się w takim schemacie, ale jednak ciągle kobiety są tymi, które faktycznie dzierżą tą opiekę nad, nad rodziną, nad dziećmi i w tej roli, myślę sobie, powinny być zauważane i powinny być doceniane. Najlepszym przykładem jest to, że tak naprawdę każda z nas w jakimś części swojej gdzieś tą mamą albo jest, albo za chwilę będzie, albo do tego się przymierza, więc myślę sobie, że danie takiej otoczki, takiej spokojnej e, przestrzeni na to, żebyśmy się mogły w tym poczuć stabilne i bezpieczne, jest super istotne, dlatego ci nasi wspomagające, te nasze wspomagające osoby pod tytułem e, babcie, e, które mogą się zająć dziećmi, mogą nas trochę odciążyć od tego, to jest nasze doświadczenie.
Nie sądzi pani, że babcie powinny dostawać wynagrodzenie za opiekę nad wnukami, tak jak jest w Chinach? Tam jest instytucja babci. Ja kiedyś przytaczałem ten przykład, może przypomnę. To jest prawdziwa sytuacja dotycząca kogoś tu od nas z regionu, pewnej dziewczyny, która wyjechała wraz ze swoim mężem, bo dostał pracę w Chinach i tam im się urodziło następne dziecko. Już z jednym dzieckiem byli. I w pewnym momencie ktoś puka do drzwi i to byli urzędnicy. I pytają jej, no pani tu urodziła dziecko w Chinach. Ona mówi, tak, urodziłam. A kto się tym dzieckiem zajmuje, jak pani idzie do, do sklepu? No ona mówi, no jakoś tam sobie radzę. Oni mówią, nie może tak być. Przydzielamy pani babcię z urzędu, za którą ona w ogóle nie musiała płacić. Państwo chińskie do tego stopnia opiekuje się no, i kobietą, matką, tak, i, i ogólnie rodziną, że stworzyła instytucję babci nawet. U nas czegoś tak nie do pomyślenia, prawda?
To byłoby faktycznie optymalnym rozwiązaniem. Myślę sobie, że w sytuacji, gdzie ja mieszkam i funkcjonuję, takich sytuacji jest, jest cała, cały, cała masa, cały, cały, cała skala, dlatego że to jest mała wiejska społeczność, gdzie zazwyczaj forma babci albo cioci, albo opieki nad, nad tą, nad tą rodziną dziecięcą gromadą jest bardzo rozszerzona, więc jeśli takiej, takiej grupy osób nie ma na miejscu, to byłoby fenomenalnie, gdybyśmy się mogli podpierać takim schematem.
A jeszcze do niedawna przedstawiciele lewicy, gdy apelowaliśmy o taki program a la pięćset plus, zanim PiS go wprowadził, tutaj w programie Musisz to wiedzieć, który jest formą pomocy, prawda, dla i matek, dla rodzin, to oni byli przeciw, tak? No, a dziś są obrońcami kobiet. Tak samo jak lewica była zawsze obrońcami ludzkości przed y, wojnami. Dziś krzyczą, że trzeba się zbroić, że to bardzo dobrze. Cytuję, polecam Państwu ten wywiad, y, ten, tę debatę, gdzie pan Gawkowski jako przedstawiciel lewicy, ale się nad nim znęcam, nie, za te laski, y, gdzie mówi jako przedstawiciel lewicy, że to dobrze, że jest wojna na wschodzie Ukrainy, dlatego ona do nas nie przychodzi. No, proszę Państwa, to już nie jest lewica. Dobrze. Pani Katarzyno, bardzo Pani dziękuję za to, że zechciała Pani przyjechać, zaprezentować tutaj swoją sylwetkę. Ale proszę Państwa, bierzmy przykład z Wielkopolski. Dobry pomysł mieli. Zapraszam do tutaj udziału w programie Musisz to wiedzieć. Wszystkich naszych kandydatów zostało już niewiele dni. Słyszałem wcześniej, czy będzie taka możliwość. Powiedziałem, że będzie. Nikt się nie zgłosił. Tacy właśnie jesteśmy my z Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Skromni, ale Wielkopolska to jest zupełnie inny temat. Jeszcze raz Pani Katarzyno dziękuję. Głosujcie na Panią Katarzynę. Pozycja jedenasta, okręg trzydziesty siódmy. Nie, nie musicie być mieszkańcami tego okręgu. Możecie przyjechać. Na pewno Pani Katarzyna gdzieś tam będzie. Możecie się spotkać, zapisać się na jazdę konną albo nauczyć się foxtrota.
Też.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Pięknie dziękuję.